Nasze życie jest trudne. Nasze życie jest trudne przez to, że jesteśmy osobami rozpoznawalnymi. Jestem osobą popularną, która jest wszędzie zaczepiana. Wychodzimy do sklepu, żona wchodzi do sklepu, ja stoję przed sklepem, robię zdjęcia, podpisuję autografy, więc były takie okresy, że było bardzo ciężko z tym i tutaj naprawdę dużych nerwów trzeba było żony, żeby to wszystko wytrzymała. Kolejna rzecz na pewno rozłąka. Ja od 17 lat nie byłem na Sylwestra w domu. Wszystkie jakieś tam imprezy, jesteśmy prawie wszyscy z zimy, z grudnia, z listopada, więc nie uczestniczę z nich. I to jest na pewno bardzo ważne, żeby ta osoba, która żyje z osobą popularną czy sportowcem, to żeby potrafiła to zrozumieć i żeby była taką osobą wspierającą. No i wydaje mi się, że taką jest Iza, że ona zawsze mnie wspierała i wspiera. Jest rzeczą normalną, wydaje mi się, że często również się pokłócimy o różne sprawy, nawet jakieś tam głupie. Nawet czasem bywało tak, że mówiliśmy, no jakbym ja tak często nie wyjeżdżał, to pewnie byśmy się pozabijali. Ale jest jedna taka bardzo fajna zasada, że nie sztuką jest się pokłócić, ale sztuką się jest pogodzić.